Witam Państwa w naszym pięknym mieście. Nazywam się Teresa Panowa i dzisiejsze zwiedzanie cmentarza Łyczakowskiego spędzimy razem. Cmentarz Łyczakowski został założony w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym szóstym. Zajmuje powierzchnię czterdzieści dwa hektary. Dla porównania Watykan mieści się na czterdziestu hektarach. Nasz cmentarz jest o wiele starszy od warszawskich Powązków i tylko szesnaście lat dzieli go od wileńskiej Rosy. Pochowanych jest tutaj ponad pięćset tysięcy osób. Cmentarzu Orląt Lwowskich. W latach tysiąc dziewięćset osiemnastym do tysiąc dziewięćset dziewiętnastym była wielka bratobójcza wojna między narodem polskim a narodem ukraińskim. Tam, gdzie polskie orlątko padało, tam był jego grób. Największe skupisko grobów było przed głównym wejściem do naszej Politechniki Lwowskiej, ponieważ ona wtedy służyła jako szpital dla Orląt Lwowskich. I w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym Urząd naszego miasta przyjął postanowienie, żeby wytyczyć teren, żeby wszyscy, którzy walczyli w wojnie polsko-ukraińskiej oraz w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym przeciwko konnicy Budionnego, mogli spocząć na jednym terenie. Ogłoszono konkurs na najlepszy projekt budowy cmentarza Orląt. I napis na łacinie brzmi: tutaj polegliśmy, abyście mogli wolnie żyć. I między łukiem chwały a pylonami było sześć kolumn z jednej strony, sześć kolumn z drugiej strony. Były one połączone poprzeczną balustradą. jedenaście tych kolumn było darem Polaków z całej Polski, dwanaście było darem Polonii amerykańskiej. Do dzisiejszego dnia za łukiem chwały pozostały dwa puste cokoły, na których stały dwa lwy. Na jednym było napisane zawsze wierny, a na drugim Tobie Polsko. Miała jeszcze być od ulicy tej Pohulanki brama wejściowa, na której siedziałaby orlica, która tuliłaby pod swoje skrzydła malutkie orlęta, ponieważ projekt nosił nazwę Białe Róże, ale początek drugiej wojny światowej przekreślił dalsze budownictwo. I po ukończeniu tej wojny rozpoczęła się również dalsza, powolna dewastacja. Apoteozą tych wydarzeń było w lipcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku z rozkazu Breżniewa czołgi radzieckie, zburzywszy ten mur, on był jeszcze dalej, wtargnęły na tą posesję. Zdewastowały wszystkie mogiły. Stalowymi linami przyczepiono tych sześć kolumn z jednej strony, sześć kolumn z drugiej strony. To wszystko runęło jak pudełko zapałek. Proszę spojrzeć na prawą nogę tego pięknego łuku, ona jest również naszczerbiona, bo ten <clears throat> łuk chwały również chciano usunąć, ale ten kamień okazał się silniejszy od woli tych, którzy chcieli go zburzyć. Zapawano katakumby, nadbudowano jeszcze jedno piętro, mieścił się tam zakład kamieniarski, była tam szlifiernia lastryka, była tam kotłownia, bo był taki ogromny komin.
No i na domiar wszystkiego zaczęto budować ten brzydki pałac pionierów, więc wszyscy pracownicy sobie tą drogą chodzili do pracy na przełaj. Gruzu dochodziło w niektórych miejscach do metra wysokości. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym do Lwowa z Krakowa przyjechał Energopol. Oni budowali budynki mieszkalne dla naszych lwowiaków. I świętej pamięci dyrektor tego Energopolu Józef Bobrowski, jak wszedł na teren tej posesji, powiedział, że trzeba coś z tym zrobić, bo o mało nie dostał zawału serca. On wolny od pracy czas ze swoimi pracownikami zaczęli przychodzić i na początku usuwali ten grunt, a później przyłączyło się Towarzystwo Opieki Walk i Męczeństwa, którego prezesem był świętej pamięci pan Andrzej Przewoźniak, który zginął dwa lata temu w tej katastrofie lotniczej pod Smoleńskiem.